Cześć! Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem Remek i dzisiaj witam was w The Forest. Moi drodzy, jest godzina druga, o, zapomniałem się, trzecia. I to nie zero zero, tylko trzecia czterdzieści. Never mind. Pomyślałem sobie, nerdząc w The Foresta, yy, analizując, polepszając, ulepszając, budując sranie, banie i tak dalej. Najwięcej roboty jest z tym. Czyli pochodniami, które postawiłem. Masakrycznie dużo trzeba było czaszek znaleźć. Ale, ale, ale poczekajcie, bo dajcie mi dokończyć. Pomyślałem sobie, fajnie byłoby zrealizować takie jedno z wyzwań. Kanibale podchodzili pod mój dom, mówili, a raczej szeptali pod murami.
Rezi!
Myślę, ktoś mnie woła?
Rezi!
Myślę, no, ktoś mnie woła. Podchodzę do murów i słyszę.
Rezi! Przeleć nad wyspą lotnią.
Se myślę, kurde, przelecę nad wyspą lotnią, bez problemu, da się to zrobić, ale nie mam czasu teraz. No, kanibale w okolicy, a propos szeptania i tak dalej. E, pomyślałem sobie, kurczę, to jest ciekawy pomysł. No i co? No i róbmy. <laughs> Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie, że jeśli podoba wam się film, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem i napiszcie komentarz. E, przepraszam. Szepczcie pod murami. Często o tym można zapomnieć, sam wiele filmów oglądam na YouTubie, które bardzo lubię, a zapominam jakoś dać łapkę w górę, czy też napisać komentarz. It's up to you. Od tego też zależy to, czy robić więcej, czy mniej, bo są też inne fajne gry. Wracając do tematu. Jak sami widzieliście w ostatnim odcinku, troszkę pobudowałem. O, i mamy tutaj efekt tych... Aha, czyli tak biegną. Troszkę zmie- zauważyłem, że po tym jak gdy... O, o nie, już myślałem, że spadnę. Po tym, gdy jest pierwszy kill, oni zmieniają trochę... O, drugi kill. Zmieniają trochę trajektorię, yy, nie chciałem, nie chcę mówić lotu, ale yy, biegu. Musimy sobie stąd tę rolkę jeszcze zrobić na tą, na tą perspektywę. Koniecznie jakieś szybkie zejście w tamtą stronę. Fucking no. I, i widzę, że jeszcze będzie, będzie trzeba to dopracować i zbudować kilka pułapek w tym miejscu, skierowanych w tą, w lewo, bam, tam. Bo wtedy oni tędy biegną. A to już takie spostrzeżenie na później. Znaczy nie na takie później, no to tym prędzej czy później to się trzeba zająć. Więc to jest do zrobienia. Tu jest Trupix. Jeszcze tylko podniosę tą pułapkę.
I trupiksa zaniosę. Dobra, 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 ale za, za, zostawiając już kanibali, bo mogę się z nimi bawić w wieczność, jak zwykle zresztą. Chciałbym dzisiaj dokonać challenge'u, bo w związku z tym, że nerdzę, że sobie siedzę, ogarniam, pomyślałem sobie, że chciałbym sobie jeszcze dzisiaj nagrać odcinek właśnie, gdzie staramy się tą paralotnią, co mam z tą paralotnią? Przemierzyć całą wyspę. I fajnie byłoby to zrobić, no już czaszek nie mam. I fajnie byłoby to zrobić dzisiaj. Dlaczego dzisiaj? No bo dużo budowałem i potrzebna mi jakaś odskocznia troszkę. E, autentycznie się nabudowałem za bardzo. Dużo też skór pozbierałem z jaszczurek, o, o, bo w trakcie ścinania drzew i tak dalej dużo ich było. Mam tam na wieszaku multum skór jaszczurów. I krokodylów też, bo to są takie same skóry. Paralotnie zrobiłem, bo myślałem już o tym, żeby... Ty... Halo! No co jest grane? Paralotnie zrobiłem, bo już myślałem o tym wcześniej, żeby była zawsze pod ręką. Więc w trakcie budowania i tak dalej, zbierania yy, szmaciksów, nie szmaciksów, bo byłem jeszcze po paliwo tam pod górą, gdzieś w tamtym kierunku, yy, bo mi się skończyło paliwo do piły. Byłem też przy okazji w wiosce obok i pozbierałem trochę szmaciuriksów po to, żeby yy, między innymi zrobić liny i tak dalej, i tak dalej. No i, no i mogłem dzięki temu też zrobić paralotnie. Lotnie. Sorry. I, i co? No i zajmujemy się w tym momencie bez jedzenia. O, surowe wszystko. Ara, bez jedzenia. Postaram się przelecieć całą wyspę. Ja wiem, że to może troszeczkę brzmieć dziwnie, bo ziomek chce przelecieć całą wyspę. Ale nie chodzi mi o przelecenie, yy, znaczy fizyczne też. Zostawmy ten wątek. Nie wiem, czy pamiętacie, pewnego razu na odcinku mówiłem wam, że gdzieś tu jest takie magiczne miejsce, w którym jak przelecę, to nagle jestem wyżej i w ogóle o co chodzi. I to jeszcze nie to miejsce. Nie wiem, za którym razem mi się to uda, ale pamiętam doskonale i powinno to do tej pory działać oczywiście, jeśli, jeśli działa. Eee, a czyżbym nie był już wyżej? Jestem troszkę wyżej. I to jest właśnie to miejsce. Nie wiem, jakie wiatry łapiemy, ale patrzcie na wieżę, jesteśmy coraz wyżej. Oddalam się wzwyż, no i oczywiście w dal, ale jesteśmy coraz wyżej, kręcąc się w kółko, łapiąc jakieś dziwne wiatry z góry. Nie wiem, jak to sobie mogę wytłumaczyć, ale pewnie jest kilka sposobów. I nie wiem, jak to się dzieje, ale to się dzieje, bo sami widzicie, jestem już tak wysoko, że mgła zasłoniła mi widok na mój, na mój kompleks. Tak to już mogę chyba nazwać, bo jest to dosyć duże miejsce. Spoko. Cieszę się niezmiernie. Nie wiem, czy nadal się wzbijamy, ale jest to bardzo możliwe, że tak.
Choć kto wie. <laughs> Póki co nadal widzę kompleks w takiej samej... Tak mi się wydaje przynajmniej. Wysok... A, to już jest max. Wiecie czemu? Widzicie to, nie? Wy to widzicie. Co ja będę głupa grał przed wami. Nie wiem czemu nas nikt nie ugościł, ale... Ej, nie, jestem wyżej! Pokonałem chmury i jestem wyżej. Myślałem, że się nie da wyżej, ale jestem zdecydowanie wyżej. Już czerń widzę. O nie, zaraz będzie noc. A, lećmy póki co. No i nie wiem, to jest takie jedno... Znacie miejsce, w której mieszkam. To jest takie jedno, jedyne miejsce na całej wyspie, gdzie przy okazji udało mi się to osiągnąć, gdzie wzbijam się wzwyż. Da się wzbijać wzniż? Raczej nie, więc po prostu się wzbijam. I dzięki temu, jak sami widzicie, robiąc to pierwszy raz, to też mogę tutaj obiecać wam, lecę nad całą wyspą. Już śmiało mogę stwierdzić, że będziemy to powtarzali, bo chciałbym to zrobić za dnia. O, widzę wrak! Nie, to jest jacht. Wrak był pod wodą. <laughs> Ale z, no, z chęcią to powtórzę w ciągu dnia, bo już się robi tak ciemno, że ojej, jaki zmrok na... Ojej, ej, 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 bo zaraz stracę kurs. Nie, nie stracę. Księżyc wyszedł, ty gigancie. E, wróćmy jeszcze, żeby zrobić to w ciągu dnia, bo to inaczej sensu nie ma. Zaraz powinniśmy zobaczyć światło naszej bazy. Dziwne, że jeszcze ich nie widzimy. Ale... ale działa. Myślałem, że nie zadziała. Nie byłem tego pewien. Pamiętam, że raz poleciliśmy kapkę dalej i tak dalej. Strasznie mi się dzisiaj plącze język. Wracając do tematu. E, pamiętam, że raz lecieliśmy jakoś tak bardziej, może w ten sposób powiem. I, i coś tam poleciałem dalej, ale szybko zacząłem opadać. Nie wiem, jakoś tak po prostu kojarzę. W tym przypadku jednak prawie, że oblecieliśmy całą wyspę i zaraz to powtórzę, jak tylko się wyśpię. O jeny, te światełka rzeczywiście widać szybko. O nie. Okej, tak też może być. Nie jesteśmy wcale tak daleko. Mam nadzieję, że kanibale mi tu nie wejdą. Boję się tylko jednego. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się pożegnaliśmy. Halo. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się pożegnaliśmy z ostatnią bazą, ale yy, mutanty są close. Więc fajnie byłoby jednak ich yy, nie spotkać i jakoś być bardziej przygotowanym. Więc bazę trzeba podbudować i to bardzo, bardzo, bardzo. Tu muszą być dwie tyrolki. Jedna tyrolka jest w dół, druga tyrolka jest do bazy. Mniej więcej w to miejsce. Nie mówiąc, że dokładnie w to miejsce. Albo tam. Ja tam zasłoni nam wejście, więc wydaje mi się, że w to miejsce byłoby idealnie. Eee, no ale trzeba ją zrobić. No dobra, tylko trzeba... No nie, kiedy indziej. Teraz nie budowanie, teraz nasza misja pod tytułem Przeleć wyspę. <laughs> A, i posadziłem jednego aloesa. Mam ich więcej, to jest w ogóle dla mnie pytanie. Mam dziesięć aloesów. Nie wiem, czemu kanibale jeszcze mi nie poszeptały, jak to zrobić, żeby mieć ziarna aloesu. I don't fucking know. Idę spać. I za chwileczkę lecimy przez wyspę. Przepraszam, przelecimy wyspę.
<clears throat> Sorry. Eee, krótka noc. Piciu. A, żarciu. Żarciu, halo, żarciu. Tu są wysuszone, dajmy tutaj świeże. E, coś było zgniłe. O Jezu, to jest zepsute chyba, nie? Wyrzuć. Eee, tu jest świeże, weźmy więcej, bo jak wyląduję gdzieś w koziej dupie, wolę mieć co jeść. Zjedz. Gracias, señor. Eee, ubierajmy strój ciepły, bo na górze jest zimno. Bierzmy lotnię i próbujmy raz jeszcze. Jest wschód słońca, powinno być pięknie. Sam jestem ciekaw, czy rzeczywiście będzie. Lubię takie smak-, smakołyki, że tak powiem, robić w grze. Jakim grze? Ty, mordeczko, ty musisz tu walczyć o przeżycie i szukać Timiego, halo. Jaka gra, o czym ty mówisz w ogóle? Przeżyj wyspę, wiesz, musisz tutaj zbierać rzeczy wszystkie i walczyć z kanibalami. A, takie tam. Śmieję się, bo się wczuwam w grę bardzo. Wracając jednak do tematu, nie psując tego pięknego klimatu. Sam jestem ciekaw, czy rzeczywiście fizycznie uda mi się całą wyspę przelecieć. Tego nie mam pojęcia, ponieważ no jednak to jest jedyne miejsce, które znam, w którym jestem w stanie wzbijać się wzwyż. Co ja mam z tym wzbijaniem się wzwyż? Jest czwarta, przepraszam. W którym jestem w stanie się wzbijać. Jak sami zauważyliście, lecąc gdzie indziej, zaczynam opadać. Problem jest w tym, że nie wiem, czy aby na pewno jestem w stanie wystarczająco wysoko się wzbić po to, by przelecieć całą wyspę. Nie wiem, zobaczymy. I od tego jest ten test. Przed chwilą lecieliśmy w nocy. Dało się. Całkiem dobrze nam szło. Zobaczmy teraz. Tylko dobrze by było się znów wzbijać. A póki co się nie wzbija. A może? Nie, wzbija się. Jestem wyżej niż wieża już w tym momencie. Nie no, leci wzwyż i to bardzo. Ewidentnie. Przecież wystartowaliśmy niżej, jestem wyżej. Ta leci w górę w tym momencie. Ewidentnie to widać. Już jest mgiełka. Za chwilę polecimy nad mgiełkę. Potem nad chmury i mówimy: dzień dobry, panie Boże, co u ciebie? A on nam na to: yy, do domu wracaj walczyć o życie na wyspie. Tough times. E, jednego nie wspomniałem, czego wy na szczęście nie widzicie. Widzicie tylko mój y, pognieciony podkoszulek. Jestem w majtkach. Jest czwarta. Okej, jesteśmy już dosyć wysoko. Wyspa nie jest mała. Wzbijmy się wyżej. Nie robię nic innego jak zataczanie ko- koła. Nad wyspą. Znaczy nad, o, nad swoim obozem. Z tego co widzę. W miarę. Tylko muszę chyba to koło wolniej zataczać. Czy ja widzę śnieg? Tak, widzę śnieg. Przez chwilę widziałem śnieg. Widzieliście śnieg? Cofnijcie, widzieliście śnieg?
A to, to jest możliwe w zasadzie, bo tutaj już miksuje się z biomem zimowym, tak. I znów będzie śnieg za trzy, no i jest, no tak myślałem. Po prostu miksuje się z biomem zimowym i się zdziwiłem. Powiem wam tak, już prawie że łapiemy całą wyspę. Uwaga, za trzy, dwa, ona się deformuje. Prawie całą wyspę łapie. Wow, jak wysoko, co z góry. Będę wyżej niż szczyt. Co? To dalej, jest, dalej lecę w górę. Jednak jestem wysoko. Tego nikt by nie przeżył. Trochę sram w gacie, szczerze mówiąc. Najbardziej yy, sranie w gacie powoduje to, że jak yy, zdechnę, to jestem u kanibali w domku. Albo po prostu będę jedną wielką plamą, bo spadając z takiej wysokości nie mam szans na przeżycie. I kręcąc tak już nie wiem które koło, wydaje mi się, że nadal jestem coraz wyżej. No oczywiście, jestem wyżej niż góry. Ja pierdzielę. Ej. Jak wysoko ja jestem. Ja nie wiem, czy osiągnąłem już jakiś limit, czy nie. Zaraz rzeczywiście mnie dupnie w łeb yy, Bóg i powie: halo, na ziemię. Ej, ta wyspa jest mała teraz się wydaje, nie? Jestem ciekaw, jak daleko mogę polecieć. Póki co widzę, że cały czas się wzno- yy, wznoszę, więc nie będę tego przerywał. Jedyne co muszę robić, to zataczać koła w tym miejscu nad y, moim obozem. A jestem cały czas nad obozem. I ja żeż pierdzielę. Dobra, odlatujemy za trzy, dwa, jeden. Nie gadaj. Nie no, tak to ja całą wyspę trzy razy przelecę. <laughs> A nie, żebym był jakimś tutaj chor-, choj-, chojrakiem, czy co? Czy wy to widzicie? A ta wyspa z ziemi wydaje się być tak gigantyczna. Tak w tym przypadku, widząc to wszystko z góry, jest zupełnie inaczej. Wow! Jakie to jest w ogóle piękne uczucie to zobaczyć. Nie wiecie nawet, jak się czuję. Szukam Timiego, swojego syna. I widząc całą wyspę, praktycznie oglądając się dookoła siebie, wiem, że on gdzieś tam jest. I że czeka nas tu jeszcze wiele, ale to wiele niebezpieczeństw i ciekawostek.
Ciekaw jestem, czy mogę wlecieć za granicę wyspy. To mnie bardzo ciekawi. Ja nie wiem w ogóle, czy... Nie, chyba opadam. Myślicie, że mogę wylądować na skałach? Zrobimy to. Wyląduję na skałach. Czy są tak gigantyczne, że na, z, z nich jestem w stanie jeszcze przelecieć całą wyspę i z powrotem. Ty patrz, lecę nad skałami już. Ja pierkwaczę. Ale to jest dziwne. Nie, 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 to jest żart. To jest żart. To jest żart. To jest jakiś cholerny kuźwa żart. Jestem trupem. Jestem trupem.